Widzowie, ze strony Spino. Dzisiaj otworzymy taki fajny zestawik Lego Star Wars. Kupiłem go dzisiaj no w store, ale to tak mało ważne. To jest takie, jak widać, to są bardzo fajne figurki plus działo. Według mnie się nawet opłaca. No, y, otworzę pudełko i wam wszystko pokażę, więc zaraz wracam. A więc tak to się prezentuje. Najpierw chyba zacznę od składania figurek, więc złożę figurki, y, zaprezentuję wam to i y, przejdziemy do budowy działka. A więc dobra, to pa. Złożyłem, tak się figurki prezentują. To jest taki fajny, jeszcze bez broni, ale broń znajdzie czas. Taki. Tutaj mega fajny z takim plecaczkiem. Widziałem na YouTubie takie yy, te pomysły na plecaczki i więc zrobię je i będzie jeszcze upgrade yy, mojej armii. Mam razem dwadzieścia dwa klony, więc to trochę dużo. Hmm, taki z antenką. No ogólnie fajnie się prezentuje. Jeszcze tutaj będę w tej części, drugiej części będę składał działko z tej instrukcji, ale e, nie, jakby nie będę robić tego tak, że będę to na film, bo jakby nie mam y, statywu, że jakby nie mam nic, żeby to jakoś tak nagrywać, więc niestety ominiecie. Mm, w sensie ja po prostu y, to nagram za kulisami jakby, że zastopuję fi film, y, będę nagrywał, y, znaczy nie będę nagrywał, tylko złożę to i jak skończę, to yy, mm, odstopuję i będziecie już widzieli efekt końcowy. Więc ja tak zrobię, póki jeszcze nie mam statywu, to tak zrobię. No dobra, no to ja to składam, zabieram się za, za składanie i zaraz się widzimy. Pa! Po, yy, po budowaniu wszystko się prezentuje tak. Takie bronie, tej z tym miałem połączyć lu, ten, lunetę z pistoletem. Bardzo fajnie to wyszło. To jest takie mm, działko. To przesunę i pokażę wam, jak strzela. O, tak zrobię. Strzel. I robię tak, że naciskam i techniczne. O, strzeliło. Czy dziurę, czy dziurę zrobiło? Nie.
Y, ale mocne, więc radzę uważać. Y, ogólnie ocena y, zestawiku jest bardzo, no, bardzo mi się podoba, bo opłacało się wydać osiem dziewięćdziesiąt złotych. A nawet się opłacało, więc tak to się wszystko prezentuje. Fajne bardzo, tutaj sobie pan siedzi. O, tutaj plecaczek mega fajny. Fajny plecaczek. A. No i to tyle na dzisiaj. Y, możecie się obawiać, znaczy obawiać. Y, niestety, pod, znaczy nie, mam nadzieję, że to nieprawda, ale podobno y, będzie weryfikacja wieku od, ym, od pierwszego chyba lipca. Tak, chyba tak. No i mm, dlatego, że nie jestem zbytnio pełnoletni, to znaczy yy, w sensie mam mało lat, żeby nagrywać na YouTube'a, więc jakby yy, niestety to są moje ostatnie odcinki. Czy niestety powoli kanał będzie umierać. Aż w końcu go w ogóle nie będzie, bo będzie weryfikacja wieku. Ale mam nadzieję, że tego nie będzie, a jak, a jak nie będzie, to będzie fajnie i yy, ogólnie to poza tym to możecie się spodziewać tego, że będę robił animacje poklatkowe i że na pewno będę robić testy, znaczy składać te no zestawy typu battle packi i inne takie. A więc no dobra, no to przypominam, zasubskrybujcie, zalajkujcie i piszcie w komentarzach, jak, jak, jak wam się podobał film. Moja ocena, moja ocena y, tego zestawu to dziewięć i pół, mocne dziewięć i pół na dziesięć. Bardzo mi się podoba, a teraz pa!